Warszawa. Serce miasta pulsuje, ale pod nim coś wciąż oddycha. Pod Pałacem Kultury, pod ikoną nowoczesności kryje się coś, co nie powinno przetrwać przeszłości. Zamurowane wejścia, ciągi wentylacyjne prowadzące donikąd, starzy pracownicy mówiący półsłówkami, a potem zdjęcie. Rozmazany znak Umbrella Corporation, wbity między schematy starych korytarzy. Na jednym z planów notatka napisana drżącą ręką. Projekt Nemesis. Reaktywacja możliwa. Niektórzy twierdzą, że nocą słychać tam dźwięki. Metaliczny zgrzyt, ciężkie kroki. Ktoś tam wszedł. I wrócił z oczami, które widziały za dużo. Powiedział tylko jedno zdanie, zanim zamilkł na zawsze. To coś się budzi i to nie człowiek.